Zaczynamy wędrówkę z naszego samochodu, gdzie spaliśmy. W pięknie położonym miejscu tuż przy szlaku. Jest tutaj około 5:15. No i zaraz wychodzimy. No nie pokaż, gdzie idziemy. Tam?
Tam.
Wyruszaliśmy z Veliko Brdo przez Lokwę na Sveti Jure. Wyszliśmy o 5:00, wróciliśmy jakoś koło 18:00.
Idziemy dalej. Słuchajcie. Gruz jakiś. Właśnie kamienie posypały mi się na nóżki.
Słyszysz taki pogłos? Konkretny?
Trzeba uważać. Powiem ci, że tu jest niebezpieczny bardzo, ja bym tędy nie szedł. Patrz, bo ten jak kamień się zaraz zwali. Dobra, ma iść, ja go trzymam, bo on naprawdę może polecieć.
Trzymasz kamień,
No naprawdę, idź tu po lewej, po lewej.
No dobra, go podniosę.
To jest jakiś dramat. No i co? Puściłem. A jakby ktoś chciał wchodzić tutaj, no to wiecie, 3 lata chodzenia na ściankę wspinaczkową. 3 razy w tygodniu. Plus siłownia 2 razy w tygodniu. Basen codziennie. Dobrze, że jesteś, Adam, bym się czuł jak debil, jakbym gadał do telefonu. No jest fajnie, świetnie się bawię. Wyślę komuś może to na święta rodzinie. A jakby co, to nie przegraliśmy zakładu. Jesteśmy tu własnej woli. Nieprzymuszonej niczym. Jakie nóżki opalone. Ktoś tu był w Chorwacji chyba.
<laughs> Ktoś tu jest forma.
Czwarta godzina wspinaczki. No, nie ma szlaku już, bo chyba tutaj stwierdzili ludzie, że nieważne jakbyś szedł, i tak jest tak samo wszędzie. Przepraszam za wyrażenie, ale inaczej się nie da tego opisać. To się pięknie jest. To się idzie. Przecież nawet Ada nie daje rady.
Ja nie daję rady.
No z mniej przyjemnych odcinków. Najgorzej, bo widać szczyt, a też mam świadomość, jak on jest daleko. Ada! Idziesz? Chyba idzie.
Że na tą górę Sveti Jure można wjechać samochodem lub motorem. Jest droga asfaltowa. Także nie wiem, po co my wchodziliśmy. Ale satysfakcja była olbrzymia. Taka mała rada jeszcze, jakby ktoś chciał się spróbować na tym szczycie, to weźcie dużo wody, dużo wody. My wzięliśmy po 4 litry na głowę. No już przy zejściu musieliśmy <laughs> bardzo oszczędzać.
Czego nie oddają? Grozy. No pewnie nie.
Wracając, troszkę zabłądziliśmy, zagadaliśmy się i nie skręciliśmy dobrze, a w Chorwacji jest tylko jeden kolor szlaku, nie tak jak w polskich górach jest kilka. W Chorwacji jest tylko czerwony szlak, także myśleliśmy, że idziemy dobrze, bo cały czas był czerwony, a okazało się, że niestety zabłądziliśmy, ale złapaliśmy na stopa pewnego Polaka, który nas zwiózł ostatni odcinek na dół, także zaliczyliśmy też tą słynną drogę asfaltową. Polecam, bardzo fajne widoczki.
Jechało. Dobra, przepuściły nas.
Ale piękne.
Cześć.
Jej.